To już koniec małżeństwa Katarzyny Warnke i Piotra. Pozew rozwodowy jest już w sądzie. Kiedy rozprawa? Rok dwa tysiące dwudziesty drugi był czasem rozstań dla wielu znanych par. Jednak tego, że rozpadnie się też małżeństwo Katarzyny Warnke, czterdzieści pięć litrów, przecinek i Piotra Stramowskiego, trzydzieści pięć litrów, chyba mało kto się spodziewał, a jednak tak się stało. I choć przez pewien czas można było się łudzić, że aktorzy mogą wrócić do siebie, to jednak teraz wszyscy mają pewność, że to praktycznie niemożliwe. Katarzyna Warnke i Piotr Stramowski przez kilka lat uchodzili za najbardziej zgodną, ale jednocześnie najbardziej tajemniczą parę w polskim showbiznesie. Poznali się w dwa tysiące czternastym roku na planie filmu W Spirali, w którym obydwoje zagrali główne role. Warnke jest starsza od męża o dziesięć lat, ale to im wówczas nie przeszkadzało. Pobrali się w sierpniu dwa tysiące szesnastego roku, a trzy lata później doczekali się narodzin córki Heleny. Jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Stramowski i Warnke zaskoczyli swoich fanów informacją o rozstaniu. W nocy z jedenastego na dwunastego października, po evencie Party Fashion Night, podczas którego nie chcieli razem pozować na ściance, małżonkowie opublikowali w mediach społecznościowych oświadczenie. Potem pokazały się pierwsze zdjęcia Stramowskiego z pewną blondynką. Jak ustalił Pudelek, to Natalia Krakowska, która jeszcze do niedawna pracowała jako scenograf oraz rekwizytor przy takich produkcjach jak Żeby nie było śladów czy Pajęczyna. Krakowska pracowała też przy filmie Fichter, w którym jedną z głównych ról grał właśnie Stramowski. Obecnie Krakowska zajmuje się neuromentoringiem w zakresie neurowellness i neuromagic. Jest wykształconą kobietą, studiowała neurokognitywistykę na Uniwersytecie S W P S, neuromarketing i neurosales na Akademii Leona Koźmińskiego oraz biofizykę molekularną na Uniwersytecie Warszawskim. Stramowski i Krakowska są widywani razem już od kilku miesięcy, gdy aktor kręcił jesienią film Pokusa. Na pytanie o tajemniczą blondynkę w jego bliskim otoczeniu, uciekł nam sprzed kamery. Jak udało się nam potwierdzić w sądzie, trafił tam już pozew rozwodowy aktorskiej pary. Jest on z powództwa aktorki i został złożony pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ale nie ma jeszcze wyznaczonego terminu rozprawy. Niewykluczone, że odbędzie się ona dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ze względu na ogromną ilość spraw rozwodowych w stołecznych sądach. Katarzyna Warnke musiała poddać się podwójnej operacji. Teraz ujawniła, czemu wylądowała w szpitalu. Katarzyna Warnke wróci do Piotra Stramowskiego? Jest ciekawa deklaracja aktorki.
Warnke i Stramowski się rozstali. A kto został w luksusowym apartamencie, którym chwalili się w internecie, zdjęcia?